Co to za ziomek w tej dżungli? To jest najlepszy talon na świecie. I ma challengera w ogóle. Nie wiem, challengera to ma teraz chyba 6 osób. A ja gram na Kleda, także pozdro. Walimy konia pod turetem całą grę. Chyba że to jest Singed mid. To wtedy mniej walimy konia. No i walimy konia. Ja pierdolę. Kocham walić konia. No mam dobre MMR-y, no. Albo early split to jest po prostu. Dobra, zdodżowałem. Imagine grać Kledem przez całe życie. Imagine grać byle jakim czempionem przez całe życie. Dopóki nie jesteś one trickiem i jakby nie jesteś z tego znany na Twitchu i tak dalej, to nie rozumiem. No jakby rozumiem, że LL Stylish gra tylko Zedem, bo jak nie gra Zedem, to traci widzów, nie? Ale kurwa, grasz Kledem i chuj? Tako? Dla sportu? Ja pierdolę moje last hity. Ja mam Doran Shielda, to się będzie trudniej farmić. 7 farmy. Może ktoś ma fun tylko jednym herosem grać? Znaczy no, rozumiem, nie? Niech każdy robi, co chce ze swoim życiem, ze swoim wolnym czasem. Naprawdę. Ale kurwa, Kledem? 7 milionów? To ziomek. Tris. Kanon? Dobra. Kupcio, bubcio, tryharduję, bo sfarmił kanona. On wygrał trade'a. Biorąc dwa turret shoty. Ja nie wiem, jak się gra w ogóle na tego Kleda, nie? Też masakra, nie wiem, co on ma wejść na tego konia, czy mam mu nie dać wejść na konia, bo ja go nie zone-shotuję. Dobrze, że to Q nie leciało, bo było bad Q. Ja pierdolę, jestem dajwowany chyba.
An enemy has been slain.
Dobra. Ja pierdolę. Ego top. Nie sfarmiłem kanona. Dobra, no linię mam wjebaną kinda, ale... A jak gram to? Ja. Dobra, przepraszam. Spierdalam do bazy, tam gdzie moje miejsce.
Ally has been slain.
Na Kleda lepiej Electrocuta, ale nieważne, co weźmiesz, i tak wpierdolisz. A z Electrocute się nie kombi fajnie z AD tą.
Dobra, kurwa. Szkoda, że wziął killa, ale it's worth still. Ja pierdolę. Dice of cringe. <laughs> Ja pierdolę. Stracił flesza za to, ale kurde. Szkoda, że zdążył dać, a jakby nie zdążył, to by dostał on go bongo. Nie ma Tiamat, dobra. To będzie się łatwiej waliło konia pod turetem. Mi się wydaje. O.
You have been slain.
My bad. Zintowałem.
Executed.
Kurwa. Ja <laughs> jestem Ulfolungo. <laughs> Taki jestem. Execute. Pa.
You have slain an enemy.
Czemu ja dostałem? Dobra, dobrze.
An enemy.
B, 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 B. Lecimy topa. Lecimy o kurde, lecą.
An ally has been slain.
Useful Q.
You have slain an enemy.
Dla Kubisia, ekstra. Już mam botka, to mogę sobie pozwolić na więcej niż siedzenie pod turetem. Teraz mogę siedzieć pod turetem i jeszcze zabić Kleda. Jeśli on będzie pod turetem. Idziemy bota. Nie ma multa, ale chyba i tak ich rozpierdalamy. Proszę. To jest 1v9. Nie wiem, czekamy, aż Kled nas rozpierdoli.
Your turret has been destroyed. Killing spree. Double kill.
No Kled ma... No, Kled kieruje teraz dobrze, ale ogólnie... Nie wiem, Kled jest chyba gorszy w lejcie, nie? Mamy Brauma w teamie, to raczej też mu będzie ciężko cokolwiek zrobić. Ten Matabi. Nawet nie wiem, czy go zabijam, tak szczerze.
Co on zrobił? Czy on flashnął, zignite'ował Tomaszkę? Nie wiem, gdzie jest Jarvan. Gdzieś od razu stuna dostaję. O kurwa. XD. Katarina. Broken ludzik, widzę. Legitnie, jak Super weźmie Brauma, to Katarina jest 20 razy lepsza. Jakie duo! O kurde, tutaj jest akcja.
An enemy has been slain. Legendary.
What? Kurde no. Jezus Maria, pieniążki!
BOSSIK.
Dzięki, wariacie.
30 złotych. To chyba dzisiaj awans leci.
Your team has destroyed
Mam nadzieję, że w końcu będzie ten master.
An ally has been slain.
Pomożesz, Braum, please? No, suicide'ował się. No, chciał damage w turret walnąć po prostu. Ja tu tepam? No się przejdę chyba. Nie wiem, tak blisko, nie wiem, nieintuicyjne to jest, żebym się tu tepnął. No. Chyba wyszłoby na to samo, albo bym po prostu ich wystraszył. Ten Kled intuje.
An enemy has
No i chuj, uwięziłem się. Ja prawie umarłem. No ale odfleszował od mojego ulta. Ajajaj. No praktycznie bez ulta go 1 na 1 najebałem. Z ultem to by w ogóle nie było problemu.
An ally has been slain.
Baron?
Ja myślę, że to i tak wygrywamy.
Killing spree.
Albo nie. Nie wiem, no. Ten Singed. Ojejej. Zdefuję top. Ja mam TPK, I have TP. Chyba przez to, że poszedłem krzywo, to... No właśnie, nie wydefuję. I mi spierdoli jeszcze.
Your turret has been destroyed.
Ale cringe! Że on tu przeżył! I się wpierdala z ultem gdzieś.
An enemy has been slain.
Natalem go dyma. Dawaj.
Killing spree. Rampage. Slain enemy. Double kill.
Dobrze. 17-2-7 na Kleda. No Talon mi w chuj pomógł i Braum, ale nie wiem, ten Kled też jest jakiś trolek. Ja mam erkę w razie czego.
Your team has destroyed a turret.
Nie mamy. No już nie możemy chyba.
Rampage.
Jestem gównem! Ale Timek jest koksem.
An enemy has been slain.
Dobra, GG. Ostatni item to chyba Zonia by była po prostu.
Down.
No, wygraliśmy. Dobra, udało się. Oh. Nice. GG.
A summoner has disconnected.
Patrz, patrz. O! I wracamy do bycia Hardstack Master Tierem. <laughs> Ja pierdzielę. No, zadałem najwięcej damage'a w grze.